Siema, siemaneczko, z tej strony Pan Fryderyk. Gramy dzisiaj w BTD6, Cubizin. Robimy trudny i lecimy. Będę wam pokazywał tylko najważniejsze momenty i pokażę wam początek, bo pewnie później to będzie jakaś totale lipa. Kurde, mogę to zrobić. Dobra, dobra. Ja tutaj robię taki myk. Widziałem to u mojego serdecznego. Oj. Nie przemyślałem. W sumie. Dobra. To gramy jeszcze raz i ulepszamy zasięg i szybkość. Ten początek zawsze jest taki niefajny, bo zawsze to tak wychodzi właśnie, że właśnie to się tak kończy. Że jeden balon przechodzi. Na chwilę wyłączę autostarta, bo mam chyba w tym darmowego druida. O, czarodziej. Czarodziej się przyda. Czarodziej się przyda. Dobra. Ja wam pokażę, jak będzie bardziej ciekawiej. Pokażę wam po prostu ciekawszy moment. Siemanero, już jestem z powrotem. Ulepszyłem czarodzieja na lepszą moc i tutaj właśnie go na lepszą moc. I będę postarał się zrobić mały myk, którego się niedawno nauczyłem. Więc no.
No, tutaj ulepszyłem właśnie czarodzieja na tą tutaj, bo czarodziej to jest mega dobra postać. No i bumerangową małpkę ulepszyłem też. Ale to na razie jest początek, więc na razie dużo się dziać nie będzie. Bo już mam 20 rundę, drugą dokładnie. Więc dziać się dużo nie będzie, pewnie, znając życie. Tylko pewnie ja będę robił jakieś figle-migle, że zaraz znowu będę musiał restartować, więc no. Znaczy, jutro spytam się Wika, czy będzie miał ochotę zagrać ze mną właśnie w BTD Balloon, bo mieliśmy dzisiaj grać, ale sobie, no i teraz muszę zrobić. Po prostu nie słyszałem, żeby chciał, czy nie chciał. Nie słyszałem, albo jestem głuchy, albo nie wiem. A muszę... Dobra, przyjdę do was na rundzie 40 lub 35, jak będzie się coś działo na... No, to przejdę do was wtedy. Siemka z powrotem. Dużo się nie zmieniło, dodałem druida, który mi trochę pomoże w zapełnieniu. I nie pamiętam, czy już przy was ulepszyłem właśnie małpkę podwodną, czy już kiedy... No. Więc no, to jest takie szybkie ogłoszenie. No i mam pytanie. Czy jak mamy małpkę ninja, to w którą stronę wy ulepszacie? Ja sobie postawię teraz tego ninjaka. I ja robię zawsze tak o. Bo to po prostu jest dobra rzecz. Ale wiem, że niektórzy robią też tak, że po prostu na odwrót robią, że to z tym. Ja tak na początku robiłem, ale potem uznałem, a po co tak robić w ogóle? A i zapomniałbym o Benjaminie. No. Dobra, przyjdę do was na rundzie 40, na 50 z powrotem. Siema z powrotem. Ulepszyłem tutaj czarodzieja i strzelca rzutkowego ulepszyłem na maksymalny poziom i zamierzam sprzedać go i ulepszyć druida.
No i ulepszyć zaraz właśnie małpkę ninja, bo bardzo dobre ataki ma małpka ninja właśnie na tym czwartym poziomie. Więc no, a zapomniałem o jednej rzeczy. To zaraz go postawię. Zapomniałem przecież o strzelcu wyborowym. No, będę go ulepszał właśnie, bo Benjamina już mam. Więc no. Bo jakbyście nie wiedzieli, co daje Benjamin, czyli on. Już wam go pokazuję. On daje, że po prostu szybciej, że po prostu każdą grę, w każdą rundę zdobywacie hajs. I to właśnie pomaga, kiedy jesteście tak spłukani jakby. To wtedy po prostu pomaga. Jak po prostu nie macie nic. Po prostu jest czysto, jest u was na... Tutaj, bo wydaliście wszystko na upgrade'y. No i kończy się na przykład runda. No i właśnie takie coś jest właśnie dobrym zaopatrzeniem. A ja was polecam właśnie małpkę snajpera na takie upgrade'y. I dlaczego na takie? Bo tutaj jest noktowizja, ja wiem. Ja przedtem, ja miałem noktowizję tutaj aż. A ja mam całego tutaj, ale polecam to i to, bo to wam daje po prostu, że wszystko to widzi. Że wszędzie to można po prostu, że po prostu wszędzie widzicie na mapie takie kamo małpki właśnie. Wszędzie widzicie te kamo małpki właśnie. A i no bo jak chodzi o strzelca rzutkowego, czyli teraz tego o, co był kiedyś, tego co w tym radarze, to on był za 3 questy, było trzeba wykonać. I wtedy go odblokowujecie i opłaca się te 3 questy robić, bo te 3 questy są takie słabe, to są te 3 questy, ale tak naprawdę dostaniecie mega dobrą postać. Wystarczy położyć ją pod rogiem, macie free wina.
Znaczy, no to zależy, jakie inne postacie będziecie mieli, bo może nie od razu free win. No. Więc opłaca się bardzo go używać, bo no. A i to nie wiem, czy jest lepsze od tego, ale nagle to jest lepsze od tego. To jest lepsze od tego, jak dla mnie. Więc dobra. Szybko upgrade'ujemy go i kończymy tą rundę chyba. Znaczy, zobaczę, czy zrobię free playa, bo mam nadzieję, że może w innym dniu zrobimy free playa, ale nie na tej mapie. Albo może jak pod tym filmem będzie 5 łapek, to zrobię bossa z Wikiem. Po prostu namówię go, ja wam mówię, że on się zgodzi, jak powiem, że się z wami umówiłem na to. Ja nie wiem, po co go kupowałem, tak szczerze. Dobra, już nie będę robił wam już urywków, bo to już jest końcówka meczu. Dobra. Zrobimy setną rundę. To ja poczekam. To widzimy się na 78. rundzie.
Wydropi coś fajnego. Jeżeli z niego wyleci też skin, no to niech będzie śmigus dyngus do tej osoby.
Siemka z powrotem. Jak widzicie, dodałem tutaj dwa kolejne te, bo one się bardzo przydadzą.
To robimy taki challenge właśnie związany z rankingowymi Otwieramy to właśnie na koncie testowym. Po prostu osoba, której jako pierwszej uda się trafić teraz skina, czyli nie Blitz, nie tam jakieś ikonki popielone, nie tam coś, zgarnia tego Stardropa do otworzenia.
Bardzo się one przydadzą w późniejszych fazach, czyli właśnie ta setna runda.
Więc to jest chyba dobry deal, ale musimy ustalić, kto zaczyna.
Bo no nie wiedziałem, czy będę robił tą setną rundę, czy nie będę jednak robił.
Żeby to zrobić, to niech każdy pokaże jakąś liczbę właśnie teraz na jednej ręce.
A jednak zrobię tą setną rundę, bo why not?
Gotowi? 3, 4. Dobra, ja dałem 3, 3, 3. Tylko Werka dała 2.
Dlaczego niby mam nie zrobić?
Myślałem tego 3, czyli to jest tak. 6, 9, 11.
Setna runda to nie taki wysiłek.
No to tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11.
Znaczy, jestem na mapie, która wysiłku takiego dużego nie wymaga.
Dobra, zaczynamy od Toriego. W ogóle tego Spike'a też liczyłem, jak coś, widzowie. Tak sobie wymyśliłem, że zaczniemy właśnie od niego odliczanie, żeby było dobrze. No to Tori zaczyna.
No co?
Oj, 100 blingsów. Dobra, no to Tylko że teraz chyba
Daję, proszę, lecimy dalej.
Wolna rozgrywka.
nie pójdziemy tak.
No i gramy wolną rozgrywkę.
Ja dropię drugiego skinka dzisiaj.
Okej.
Tutaj.
No to ja
A i nie mam jednej postaci.
Let's go! 130, ale lepiej, nie?
Ciekawe, kto będzie
Dobra, zobaczmy.
Wera, ty tutaj nosem, nie? Jakaś taktyka. O,
Więc no mamy. Dobra, zobaczymy się w momencie, w którym będę miał takie no trudne sprawy. Dobra. Albo w sumie nie, bo teraz jest też ciężka sprawa, bo nie wiem, co mam robić w sumie. Tak szczerze. Ale widzę, że kupienie go to nie był zły wybór. Ile mam? 52 tysiące PD. Dobra. Potrzebuję zebrać dużo PD strasznie, bo chcę użyć go tutaj na maksa. On na maksie to jest taki kozak. No więc on na maksie to jest taki kozaczek. A i patrzcie, ile to do niego kosztuje. Co to robi? Ty, ja nie wiedziałem, że to takie obrażenia zadaje. Dobra, ja już jestem ciekawy, co się będzie zaraz działo. Nigdy tej nie użyłem tej małpki nigdy. Nie użyłem tej nigdy, prawie że. No to wszystkie użyłem oprócz tego. Tylko tej nie użyłem, bo ta mi się nie spodobała. Oj, tutaj problem o to. Problemi to jest jakieś małe. Autostart, gotowe.
Teraz wiem, że teraz widzicie, jak ja celuję tym. Ale musicie widzieć, jak nim celuję, bo 19 tysięcy kosztuje upgrade. Buy, we buy it. Co to jest? Techno terror. To zrobiło... On zrobił w kilkadziesiąt sekund tyle obrażeń. To jest takie mocne. Ile to ma już? Mało na nim mam. Tutaj miałem już... Potrzebuję... Guys. Guys, naprawdę, guys. Wiem, wstawiam trzeciego już go, ale... Wiem, kolejny... Ten, kolejny... No, ale oni mają najlepsze upgrade'y. Nie wiem, czy przejdziemy do tej rundy setnej, ale się postaram. Udało się przejść przez to. A czy tutaj oni po prostu dodają?
Dobra, 96 runda. Robimy to, robimy to, robimy. Robimy to. Robimy to. Dawaj, dawaj, dawać. Jeżeli się nie uda, to zrobimy to w następnym odcinku, po prostu ciąg dalszy tego. Zrobię rzecz, która mi teraz na pewno pomoże. Ole, teraz szarża wleciała. Dobra, dwie ostatnie rundy. Jeżeli to się uda, zostawiacie lajkacza i suba. Jeżeli to się uda, jeżeli to się nie uda, to możecie zostawić tylko lajka. Jak się nie uda. No niestety nie udało się. Niestety. Ale może następnym razem się uda. Bo widzieliście, co tu się normalnie działo. Ale bardzo dziękuję za oglądanie odcinka do końca. Jeżeli dalej tu jesteście, to dziękuję bardzo za oglądanie odcinka do końca. Więc no. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.